Żyć lepiej chciałem, wyjechać musiałem. Władza litości nie miała, nieudacznikiem mnie nazwała. Gdy na fotelu głaszcze się kota, łatwo jest innych porównać do błota. Umowy śmieciowe puściły mnie kantem, dzisiaj jestem emigrantem. Na emigracji trudno bywa, od tego w portfelu przybywa. Władza w telewizji ogłosiła, Polska bezrobocie zmniejszyła. Ojczyzno moja kochana, o tobie myślę każdego rana, przykro słucha się polityka, co mnie określa mianem nieudacznika. Latami rodaków na emigracji poznałem, ludzi wspaniałych, murarzy, lekarzy, naukowców, muzyków i prawników, samych nieudaczników. Oszczędności w funduszach odkładałem. W mediach swych ogłosili, budżet uchwalili i mnie marzeń pozbawili. To wasze nieudolne żądze sprawiły, że dzisiaj jak wielu rodaków za chlebem po świecie błądzę.